Poczuł łysy skurczysyn. Ej! I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. I znowu liryczna gilotyna, styl głowy ścina, twoje stylo to kpina. To jeszcze nie finał, dalej będę nawijał. Nawijka pierwsza liga, nawijka prawdziwa. Stary wyga, daję rymy na wiwat. Poczuj ten hardkorowy klimat. Nagrywam i jaram, i jaram dyma. Nie ma, że lipa, ze mną TWR ekipa. Otwiera zipa i roluje splifa kolejnego. Dobra łycha, polej tego. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. Handlowałem kilogramami, robiłem wjazd na chatę dłużnikom. Incognito, nie ma nic za friko, mówili na mnie Niko. Znowu jadę z grubą nawijką, bo mam wenę jak Kiko. Dzwoni domofon, ding dong, to dostawca z pizzą, z pepperoni i szynką. Bingo, kurwa, ale szybko, chyba jechał windą. Lejbi tu to Brezinio, TWR jestem liryczną ninją. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Ja i ci śmieszni raperzy to inna liga, do mnie należy ulica, flow jak dzika bandyka. Nawijka pierwsza liga, zobacz jak TWR na bicie śmiga. Mam białą skórę, ale czarną duszę, mówią na mnie biały nyga. Znowu gruba nawijka, nawija stary wyga. TWR. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje styl to kpina. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. I znowu liryczna gilotyna, głowy ścina, twoje stylo to kpina. Nie liczy się dla mnie hejtera opinia, liczy się dla mnie tylko moja rodzina. Tak do końca w imię Ojca i Syna. Amen. Yeah. Ej! Woo! TWR.